Jest z tego powodu bardzo niezadowolony. Aby uniknąć takich sytuacji, tworzy się właśnie tajną listę gości, gdzie zaznacza się w pierwszym rzędzie, że stoi taki a taki VIP. Fotografowie dostają nawet zdjęcia tych osobistości, żeby potem podczas audiencji móc sfotografować właściwe osoby. Druga tajna lista jeszcze mniej nadaje się do upublicznienia. Są na niej zaznaczone osoby, które zostaną przyjęte przez papieża po południu na prywatnej audiencji. Trzymano ją w sekrecie zwłaszcza w czasach zimnej wojny. W ten sposób tajemnicą pozostawały na przykład popołudniowe spotkania Jana Pawła II z przedstawicielami Palestyny, które były wstępem do wizyty w Watykanie Jasera Arafata. Papież podjął go u siebie 23 grudnia 1988 roku. Z punktu widzenia wielu państw Arafat był wówczas jeszcze ściganym terrorystą i tylko fotografowie wiedzieli, kto i kiedy przekroczy próg papieskiego apartamentu. Za to po upadku muru berlińskiego owa lista straciła na znaczeniu i nie budziła już zbyt wielu emocji. Papież przyjmował u siebie dyplomatów, polityków, zastępy burmistrzów miast, które kiedyś odwiedził lub które zamierzał odwiedzić, sportowców, księży i zakonników. A po co ci była ta lista uczestników audiencji? To idiotyczna historia. Gubernator mojego stanu chciał koniecznie dostać się na audiencję. No więc po latach moich próśb umieścili go na liście i co? I potem znalazł się w Watykanie i usłyszał, że jego nazwiska nie ma na liście. No i chciałem sprawdzić, czy oni rzeczywiście nie umieścili go na tej liście. Załatwiłem ją sobie przez fotografów i przyłapali cię na tym. Właśnie. Ale przynajmniej się przekonałem, że nazwisko gubernatora jednak tam jest. Kazałem mu się oczywiście wytłumaczyć, no i przyznał mi się, że zaspał. Rozumiem. Zaspał na spotkanie z papieżem. I to wszystko? Tak, to wszystko. Masz jeszcze tę listę? Zapytałem. Wcisnął ją mi do ręki. Weź ją sobie. Tyle zamieszania z powodu takiego drobiazgu. Nie chcę już nigdy o niej słyszeć. Wziąłem więc listę do biura i bardzo dokładnie przestudiowałem. Mogło istnieć tylko jedno rozwiązanie tej zagadki. Papież musiał tego dnia przyjąć u siebie kogoś, kogo spotkanie z Karolem Wojtyłą miało dla wszystkich pozostać tajemnicą. Może był to jakiś polityk, może zwierzchnik innego kościoła.